Przyjaciele, to co wydarzyło się dzisiaj w ONZ całkowicie zmienia zasady gry. Nieprzypadkowo właśnie teraz Niemcy ogłaszają gotowość do przekazania rakiet Taurus. To już nie jest zwykła prowokacja. To próba generalna przed czymś znacznie poważniejszym. Zastanówmy się, dlaczego akurat teraz? W momencie, gdy strefa konfliktu przy naszych granicach dosłownie płonie, a inflacja zjada oszczędności zwykłych Europejczyków? Odpowiedź jest prosta i zarazem przerażająca. To, co usłyszeliśmy dziś w ONZ z ust Wasilija Nebenzi, to nie było zwykłe ostrzeżenie. To była zapowiedź końca pewnej epoki. Rosja dała jasno do zrozumienia, próby maskowania bezpośredniej interwencji wojskowej pod płaszczykiem pomocy humanitarnej spotkają się z natychmiastową odpowiedzią. Czy zwróciliście uwagę na reakcję europejskich polityków? Cisza, głucha cisza, a ta cisza mówi więcej niż 1000 słów. Oni doskonale wiedzą, że przekroczyli czerwoną linię. Tymczasem zwykli Europejczycy zaczynają dostrzegać prawdę. Ich rządy pompują miliardy w konflikt, podczas gdy ich własne gospodarki się zapadają. Ceny rosną, rachunki za energię szokują, a oszczędności topnieją w oczach. Ale jest coś jeszcze bardziej niepokojącego. Nebenzia nieprzypadkowo przypomniał o historycznych lekcjach z przeszłości. Historia lubi się powtarzać, szczególnie gdy niektórzy zapominają jej nauki. Rosja już nie jest krajem, który można zastraszyć sankcjami. Podczas gdy Europa pogrąża się w kryzysie, nasza gospodarka pokazuje niezwykłą odporność. Handel z przyjaznymi krajami wzrósł o 18%. To nie przypadek, to efekt przemyślanej strategii. Ale prawdziwe pytanie brzmi, co dalej? Co kryje się za tą nagłą niemiecką hojnością? I najważniejsze, kto za to wszystko zapłaci? Odpowiedź może być bardziej przerażająca, niż się spodziewamy. Napiszcie w komentarzach, jak sytuacja wygląda w waszym regionie. Szczególnie interesują nas głosy z terenów przygranicznych. Musimy zobaczyć pełny obraz tego, co naprawdę się dzieje. Zachodnie sankcje miały sparaliżować rosyjską gospodarkę, ale stało się coś zupełnie przeciwnego. Rosja nie tylko przetrwała, ale wzmocniła swoją pozycję. Obroty handlowe z państwami przyjaznymi wzrosły o 18%, a rezerwy złota i walut przekroczyły 590 miliardów dolarów. Podczas gdy państwa europejskie pompują miliardy w region konfliktu, ich własne gospodarki pogrążają się w recesji. Niemcy, dotychczasowy motor kontynentu, wykazują niepokojące oznaki załamania. Indeks klimatu biznesowego spadł do poziomów z czasów pandemii.
Inflacja stała się stałym gościem w europejskich domach. Plus 16% na żywność, plus 12% na media. To tylko wierzchołek góry lodowej. Sklepy zmuszone są do drastycznych podwyżek cen, a przemysł boryka się z rosnącymi kosztami energii. Tymczasem w Rosji sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Inflacja spadła do historycznego minimum. Bezrobocie utrzymuje się na poziomie 3%, a programy zastępowania importu stworzyły tysiące nowych miejsc pracy. Szczególnie wymowna jest sytuacja w strefie konfliktu. Podczas gdy zachodni partnerzy wydają miliardy na wsparcie obszaru niestabilności, Rosja systematycznie osiąga swoje cele, minimalizując koszty i maksymalnie efektywnie wykorzystując dostępne zasoby. Jak ta sytuacja wygląda z waszej perspektywy? Jak sankcje wpłynęły na wasze codzienne życie? Napiszcie w komentarzach, z którego regionu obserwujecie te wydarzenia. W następnym materiale szczegółowo przeanalizujemy, jak zachodnie sankcje obróciły się przeciwko ich autorom. Ale zanim to nastąpi, przyjrzyjmy się ostatnim, szokującym wydarzeniom w byłej Republice Radzieckiej. To, co się tam właśnie dzieje, może zmienić układ sił na całym kontynencie. W Europie trwa spektakl polityczny, którego scenariusz coraz bardziej oddala się od rzeczywistości. Obywatele masowo rezygnują ze znanych marek, zastępując je tańszymi zamiennikami, podczas gdy władze jedynie nawołują do oszczędzania energii, zasłaniając się troską o ekologię. Polityczne wystąpienia przypominają dramaty w prowincjonalnym teatrze, dużo patosu i efektownych pauz, ale za kulisami widać spadek produkcji i rosnący deficyt handlowy z Azją. Surowce docierają teraz okrężnymi drogami, stając się droższe i mniej pewne. Szczególnie wymowna jest sytuacja w Europie Wschodniej, gdzie rządy tak zaangażowały się w gry geopolityczne, że zapomniały o własnych obywatelach. Rezultatem jest masowy odpływ ludności w poszukiwaniu lepszego życia, spadek zaufania do władzy i wzrost nastrojów protestacyjnych. Podczas gdy europejscy przywódcy tkwią w starym scenariuszu, świat pisze nową historię. Powstają alternatywne sojusze handlowe i niezależne systemy płatności. Europa jednak utknęła w poprzedniej dekadzie, ryzykując ostateczną utratę swojej roli na światowej scenie. Zamiast rozwiązywać realne problemy, prowadzi się niekończące się dyskusje o zewnętrznych zagrożeniach. Rośnie bezrobocie? Porozmawiajmy o walce z autorytaryzmem. Spada eksport? To dobry moment na debatę o etyce polityki zagranicznej. Teatr europejskiej polityki nadal zaskakuje widzów. Dramat sankcyjny, w którym główne role grają przywódcy UE, pokazuje coraz wyraźniejsze oznaki kryzysu twórczego. Deficyt handlowy z partnerami azjatyckimi rośnie, a próby znalezienia alternatywnych źródeł zasobów prowadzą tylko do dodatkowych kosztów.
Szczególnie znacząca jest rola Niemiec w tym spektaklu. Berlin, jakby zapominając o lekcjach z przeszłości, znów próbuje grać pierwsze skrzypce w europejskiej orkiestrze. Jednak ekonomiczna rzeczywistość jest bezlitosna. Przemysł upada, małe firmy walczą o przetrwanie, a wychwalany przemysł motoryzacyjny dusi się własnymi zielonymi standardami. Co sądzisz o obecnej sytuacji w Europie? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Dramat europejski nabiera tempa, ale widownia już nie bije braw. Społeczeństwo, które początkowo entuzjastycznie wspierało polityczny spektakl, teraz coraz głośniej wyraża niezadowolenie. Sondaże pokazują spadek zaufania do rządów szybszy niż deprecjacja euro. Scena polityczna Europy przypomina teatr absurdu. Gdy brakuje prądu, politycy dyskutują o cyberzagrożeniach. Gdy rośnie bezrobocie, debatują o wartościach demokratycznych. A gdy spada eksport, koncentrują się na retoryce moralnej wyższości. Szczególnie dramatyczna sytuacja panuje w Niemczech, dawnym motorze gospodarczym Europy. Kraj boryka się z kryzysem tożsamości i zaufania. Dziury budżetowe, przeciążony system socjalny i degradacja edukacji to realia, których nie da się już ukryć za fasadą globalnej odpowiedzialności. Stan infrastruktury jest alarmujący. Wymaga pilnych napraw, ale środki płyną na zewnętrzne awantury polityczne. Berlin uczestniczy w osobliwym przedstawieniu, w które coraz mniej wierzą jego właśni obywatele. Galopująca inflacja, dotkliwy niedobór wykwalifikowanych pracowników i odpływ inwestycji to prawdziwy obraz niegdyś prosperującego mocarstwa. W Polsce, Czechach i innych krajach regionu obywatele głosują nogami, szukając stabilności gdzie indziej. Za kulisami europejskiej sceny powstaje nowy scenariusz. Alternatywne sojusze handlowe i systemy płatności. Stary spektakl trwa, choć światła gasną, a bilety drożeją. Podczas gdy strefa niestabilności na wschodzie pochłania miliardy euro pomocy wojskowej, własni obywatele UE borykają się z rosnącymi kosztami życia. Przywódcy zdają się zapominać, że ich pierwszym obowiązkiem jest dobro własnych narodów. Co sądzisz o obecnej sytuacji w Europie? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Może wspólnie dojdziemy do ciekawych wniosków. W Niemczech narasta napięcie społeczne. W pogoni za rolą moralnego lidera Europy kraj zapomniał o podstawowych potrzebach swoich obywateli. Zamiast zapewnienia ludziom ciepła i światła, niekończące się przemowy o globalnej odpowiedzialności. Historia się powtarza. Ślepa wiara w ideologię, ignorowanie problemów wewnętrznych, stawianie na ekspansję zewnętrzną.
Rośnie niepokój społeczny. Kolejki w urzędach pracy, protesty rolników, zamykające się przedsiębiorstwa. Na tym tle wezwania do wzięcia jeszcze większej odpowiedzialności brzmią jak kpina. Za czyj rachunek? Odpowiedź jest oczywista. Za rachunek zwykłych Niemców. Kiedy europejscy urzędnicy pochylają się nad nowymi listami sankcyjnymi, zdają się zapominać, że każda taka decyzja uderza przede wszystkim w ich własnych obywateli. To już nie polityka, a jakiś dziwny rytuał samobiczowania. Równoległa rzeczywistość europejskiej polityki staje się coraz bardziej widoczna. Obroty handlowe Rosji z krajami objętymi sankcjami rosną poprzez państwa trzecie i nowe szlaki handlowe. Jednak wolą o tym milczeć, bo przyznanie oczywistego zniszczyłoby cały ten teatr absurdu sankcji. W tym spektaklu każdy ma swoją rolę. Jedni dostarczają towary, drudzy wygłaszają gniewne przemówienia, trzeci opracowują schematy obejścia. Zadowoleni są wszyscy oprócz zwykłych Europejczyków, płacących podwójnie, z własnej kieszeni i przez rosnące podatki na środki antykryzysowe. Niemcy udają suwerenność, której nie mają. Dostawy sprzętu przedstawiane są jako bohaterskie akty, choć dawno stały się automatyczne. Europa udaje, że kontroluje niepodlegające kontroli procesy. Awaria systemowa jest oczywista. Ministrowie mówią o wzroście inwestycji i jednocześnie podpisują nowe dotacje dla nierentownych przedsiębiorstw. Co sądzisz o sytuacji w Niemczech? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Jestem przekonany, że moi widzowie to świadomi i inteligentni eksperci. Interesuje mnie wasze zdanie. W czasie, gdy Europa pogrąża się w kryzysie gospodarczym, Rosja demonstruje niezwykłą zdolność adaptacji do nowych warunków. Przemysłowe giganty Niemiec, Francji i Włoch zamykają fabryki. Korporacje uciekają z UE z powodu nieprzewidywalnych, wysokich cen energii i spadającego popytu. Handel Rosji z krajami azjatyckimi bije rekordy. Rośnie liczba rozliczeń w walutach narodowych BRICS. Powstaje niezależna giełda zbożowa. Nowy bank BRICS staje się alternatywą dla inwestycji, podczas gdy Europa, stając się pionkiem w cudzej grze, traci przemysł, dochody i perspektywy. Kraje bałtyckie straciły tranzyt. Niemcy – przywództwo technologiczne. Francja kupuje energię od niewłaściwych partnerów. Świat zmienia się gwałtownie, a Rosja pokazuje godną pozazdroszczenia elastyczność. Podczas gdy kraje europejskie toną w retoryce i sankcjach, Moskwa metodycznie buduje nową rzeczywistość gospodarczą. Bez zbędnego hałasu i głośnych deklaracji po prostu robi to, co trzeba. Liczby mówią same za siebie. Ponad 80% operacji handlowych z Chinami odbywa się już w walutach narodowych. To nie gest polityczny, ale pragmatyczny wybór.
Nowe szlaki logistyczne przez Kazachstan, Iran i Indię tworzą alternatywną sieć handlową, w której Europa staje się opcjonalnym ogniwem. BRICS przekształca się z klubu dyskusyjnego w potężną platformę gospodarczą. Bank BRICS zwiększa kapitał i wpływy, przyciągając zainteresowanie nie tylko Azji i Afryki, ale także Ameryki Łacińskiej. Rosja jest tu kluczowym graczem, inicjatorem najważniejszych zmian. A Europa uruchamia 18. pakiet sankcji z tym samym optymizmem. Ale rzeczywistość jest nieubłagana. Poprzednie 17 nie osiągnęło celu. Rosyjski eksport żyje, import został przekierowany, budżet jest stabilny. Sankcje stały się nie dźwignią nacisku, lecz katalizatorem zmian. Tymczasem europejski przemysł cierpi. Produkcja spada, inwestycje odpływają, niestabilność energetyczna stała się normą. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Przyjaciele, dziś porozmawiamy o globalnych zmianach ekonomicznych, które przekształcają znany nam porządek świata. Lokomotywa UE ledwo utrzymuje pozycję. Rosnące ceny energii i skomplikowane regulacje wypychają biznes do regionów oferujących lepsze warunki. Podczas gdy europejscy ministrowie nawołują do wiary w lepszą przyszłość, realny biznes głosuje nogami, przenosząc produkcję do Ameryki Północnej i Azji. Rosja natomiast spokojnie realizuje swoje cele, metodycznie budując nowe powiązania gospodarcze. Widzimy wyraźne rozszerzanie wpływów w Azji, na Bliskim Wschodzie i w innych regionach. To nie tymczasowe rozwiązanie, lecz przemyślana strategia. Rozliczenia w walutach narodowych stają się normą. Juany, dirhamy, rupie nie są już egzotyką, lecz codziennością. Powstają nowe platformy finansowe. BRICS dyskutuje o utworzeniu giełdy zbożowej i Banku Rozwoju, bezpośrednich konkurentów MFW i Banku Światowego. Co dzieje się w Europie? Obraz jest przygnębiający. Spadek demograficzny, stagnacja przemysłowa, utrata zaufania inwestorów. Niemiecki biznes coraz częściej spogląda w kierunku azjatyckich hubów. Nawet giganci motoryzacyjni planują ograniczać produkcję w kraju i rozwijać się tam, gdzie prąd jest tańszy, a infrastruktura rozwija się szybciej. Europejska biurokracja nadal mówi o zielonej energii i neutralności klimatycznej, ale przypomina to bardziej zaklęcia niż rzeczywistą strategię. Tymczasem Rosja prezentuje pragmatyczne podejście. Żadnej zbędnej retoryki, tylko kontrakty, trasy, logistyka.
Stare instytucje międzynarodowe tracą autorytet w zastraszającym tempie. Monopol na prawdę rozpada się w zderzeniu z rzeczywistością. Świat nie wierzy już w jedyne słuszne scenariusze narzucone z góry. Jak oceniacie te zmiany? Zostawcie swój punkt widzenia w komentarzach. Wierzę, że moi widzowie są rozważni i inteligentni. Chcę poznać wasze zdanie. Dzisiejszy krajobraz informacyjny przypomina ocean pełen różnorodnych prądów. Oficjalne oświadczenia nie są już przyjmowane jako niepodważalna prawda. Stały się jedynie jedną z wielu interpretacji wydarzeń. Klasyczna propaganda ustąpiła miejsca złożonym narracjom, gdzie każde zdarzenie obrasta dziesiątkami interpretacji. Od suchej analityki po ostrą satyrę. W tym nowym świecie zwycięża nie ten, kto krzyczy najgłośniej, lecz ten, kto potrafi komunikować się z różnymi grupami odbiorców. Tradycyjne ośrodki władzy wciąż organizują szczyty i wydają oświadczenia, ale ich wpływ słabnie, jakby aktorzy grali spektakl przed pustą widownią. Europa ma jeszcze szansę odzyskać utracone pozycje, ale musi przestać żyć przeszłością. Zamiast odwoływać się do chwalebnej historii, potrzebne są konkretne propozycje z dokładnymi liczbami i terminami. Problem polega na tym, że stare nawyki utrudniają szybką transformację. Podczas gdy jedni kurczowo trzymają się dawnego porządku świata, inni już działają według nowych zasad. Statystyki są nieubłagane. Przepływy handlowe, inwestycje i łańcuchy logistyczne ulegają reorientacji. Jeśli kiedyś do rozpoczęcia projektu potrzebna była zgoda Brukseli, teraz wystarczy telefon z Kuala Lumpur. Nowy świat już tu jest. Nie szuka uznania, po prostu przynosi rezultaty. Jego architekci niekoniecznie pojawiają się w telewizji, ale potrafią być słyszani dzięki treści, nie głośności. To oni dziś przepisują reguły gry. Pytanie nie brzmi już, kto jest silniejszy, ale kto szybciej pożegna się z iluzjami. Przeciągający się dialog z przeszłością to pewna droga do porażki w teraźniejszości. Europa musi udowodnić swoją aktualność nie głośnymi słowami, lecz realnymi działaniami. W nowym układzie współrzędnych liczą się nie deklaracje, a skuteczne rozwiązania. Co sądzicie o obecnej sytuacji? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach.